Dzisiaj zacznę grać w Plants versus. Brainrots z najlepszymi brainrotami i roślinami w całej grze i stanę się najlepszą dziewczyną w Polsce. Oglądajcie do końca. Co to jest?
Słuchaj, jakby ci to powiedzieć, a... <laughs> jakby ci to powiedzieć? To są generalnie po części rzeczy, które ty zaraz będziesz mieć. A wiesz dlaczego?
Dlaczego ty masz dwadzieścia Dragon Cannelloni tak o?
Nie mam dwudziestu.
Filipek, ty zacząłeś grać tę grę tydzień temu! Co to jest?
Mam osiemdziesiąt.
Nie.
Ty w tą grę zupełnie nie grałaś. To są rzeczy, które dostałaś od Bartiego w prezencie i nawet nie ruszałaś.
Tak.
Zresztą widać.
Nie.
I teraz tak, słuchaj.
<laughs>
Dzisiaj zaczniesz grę z najlepszymi roślinami, jakie istnieją. Ponadto, moja droga, mam dla ciebie parę rzeczy.
Okej, okej.
Przykład, coś takiego.
Nie gadaj.
Trzymaj.
Naprawdę?
Trzymaj, trzymaj.
Dobra, szkoda, że to nie jest Steal a Brainrot. <laughs>
Trzymaj. Słuchaj, ogólnie powiem tak. To, co dostajesz ode mnie, to jest dla ciebie aktualnie, ale później dla widzów.
Aha.
Dlatego widzowie, łapa w górę, sub z dzwonem, komentarzyk z waszym nickiem.
Dobra.
Kliknij na plecak teraz i załóż najlepsze.
Porozdaję dla widzów, okej? Best Brainrots.
No i słuchaj, i teraz one ci tutaj generują kaskę.
Mogę rozszerzyć swój ogród.
Musisz tu...
Mogę, ee...
Możesz, możesz wszystko.
Dobra.
Słuchaj, będę potrzebował e, ciebie tutaj, że tak powiem, bo ty ogólnie chodziłaś do szkoły związanej z roślinami.
Tak, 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 tak. To prawda.
To chodź, będziesz mnie asystować, jak ci tutaj wykopuję powoli.
Ja, ja się gubię, w ogóle cały czas mi wyskakuje pop-up, żeby rozszerzyć ogród. To ja cały czas klikam tak i mi się pojawiają jakieś zielone paseczki tutaj.
Spokojnie, spokojnie.
I nie wiem, co się dzieje.
Słuchaj, to ja mam do ciebie jedną sprawę, bo tutaj masz takie rzeczy różne, no nie?
Aha. Mam, no. Mam tutaj kwiatuszki.
E, weź łopatkę, weź łopatkę do ręki i zbierz je.
No. Ale to wtedy nie będą mi tagować.
No nie będą, to prawda, ale spokojnie, słuchaj, jakby to nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Okej.
Więc widzowie,
Przepadło mi orka, lero orka. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz, Filipku, ale po twoim ogródku stwierdzam, że chyba tak.
raz, no wiem, wiem, zdecydowanie, słuchaj. Czekaj, bo tutaj mi się gierka nie ogarnia, co się dzieje. Czekaj, dobra, ogólnie to tak. Tutaj, widzowie, mamy, jak widzicie, najrzadsze możliwe seedy, czyli nasiona szrumbino. I teraz tak, przyjmij prezenty wszystkie.
Dobra.
Przyjmuj, przyjmuj. Słuchaj, moja droga, teraz dostajesz najrzadsze seedy w grze. E, tyle, że już wyhodowane. I są to grzyby armaty.
Grzyby armaty? Brzmi dobrze.
Słuchaj, te, teraz ty je dostajesz, to są najrzadsze w grze. Jakby ja, powiem ci tak, szansa na dropnięcie tego to może jest dwa w ciągu dnia. I teraz tak, zbierz kasę z tych tutaj Dragon Cannelloni, dokup sobie dodatkowe farmy i teraz wejdź w plecak.
Plecak.
Do, dokup sobie tą farmę dodatkową.
No.
I słuchaj, posadź sobie te grzybki tutaj e, po kolei.
Okej.
Po, po jednym na linię, po jednym na linii. Czyli tutaj jeden, tutaj drugi, tutaj trzeci. Tak mówię, każda linia to jest, yy, to jest, wiesz, to jest jeden grzybek. <laughs>
Co jest? Czemu one są takie mocne?
No one ci one-shotują to wszystko teraz. Patrz.
Ja cię. A ja mam dużo tych grzybów, ja mam bardzo dużo tych grzybów.
Nie masz dużo grzybów.
A...
Grzybów masz pięć.
A, mu, a to, to co postawiłam to...
To jest grzyb.
Aha, dobra, dobra, dobra. Widzę, widzę o co.
To jest... Mam coś dla ciebie jeszcze.
Nie, ej, zawsze...
Dobra, bierz to.
O!
Bierz to i bierz jeszcze to.
Dobra, zaczynamy, zaczynamy przygodę, widzowie. Nowa gierka i pierwszy dzień.
I bierz to jeszcze.
Ja to, ja to mam farta w życiu, co?
Dobra, i słuchaj, bierzesz to, co nie? I dajesz, jedno dajesz tutaj na tą linię, a drugie dajesz na tą linię.
No. Okej.
Tak po bokach sobie dawaj.
Po bokach daję. Jakie to jest olbrzymie, co jest?
No. I drugie dajesz tutaj.
Okej.
No i dobra, no i słuchaj, to generalnie już w ogóle one-shotuje. I teraz co, Żanetko, robisz? Ogólnie w tym momencie zaczęłaś grę z najmocniejszymi roślinami.
No. A, czyli one tylko biją na swojej linii, tak? Nie mogą na przykład bić tych, którzy idą tutaj.
Dokładnie, każda linia to jest, yy, i to jest, że tak powiem, yy, osobny byt. I teraz tak, bo ogólnie jak widzisz, te biją dwadzieścia...
Okej. One zmieniają kurs, one zmieniają kurs, nie idą prosto.
Tak, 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 słuchaj, te biją po ile, Żanetka? Po ile one biją? Ten bije dwadzieścia dwa koła, ten bije pięćdziesiąt pięć.
dwadzieścia dwa koła damage'a, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, no.
No. A zobacz, zobacz ile bije tamten.
Chciałbyś widzieć teraz moją minę.
<laughs> Ale widzowie widzą, to najważniejsze. No dobra, słuchaj.
Co jest? <laughs> Ogólnie widzowie, to jest nowa gra i ja zaczynam w nią teraz grać, ale jeśli chcielibyście mieć mnie w znajomych, mieć dostęp do moich serwerów w tych gierkach, albo nową rangę na Discordzie, to kupcie wspierającego, który jest za piątala miesięcznie i macie właśnie dodanie mnie do znajomych, macie wstęp na prywatne serwery stworzone specjalnie dla was oraz rangę na Discordzie. Także sprawdzajcie kanał, obczajcie wspierających i bardzo dziękuję wszystkim, którzy już wspierają.
No to dawaj, wal Rebirtha.
Lecimy, lecimy z Rebirthem.
Dawaj, dawaj. No i słuchaj, daję ci z powrotem w takim razie.
Wszystko stracone.
Słuchaj, nie wszystko stracone, moja droga. Ogólnie powiem ci tak, jedna sprawa, jedna sprawa.
Aha.
Teraz co musisz zrobić, to jest bardzo istotne, to jest bardzo istotne. Po pierwsze wziąć te dragony.
Tak, biorę, biorę, biorę. W ogóle fajnie, że to w ogóle fajnie, że to jest tradowanie. Bardzo się cieszę z tego powodu.
No jest... Ale szkoda, że nie jest takie jak w Pet Simulatorze, że kładziesz i możesz się wymieniać z ludźmi, tylko takie, takie o.
No tak, no tak. Może to się zmieni.
Dobra, połóż sobie to i na razie, na razie czekaj. Dobra, i teraz jak już jesteś w plecaku, musisz zrobić pewną rzecz. I tutaj, widzowie, to jest najważniejsza rzecz w grze. Automatyczne sprzedanie. Kliknij sobie to.
Okej.
W plecaku masz automatyczne sprzedanie.
Czyli co? Czyli plecak. Autosell. No.
I teraz tak, co zaznaczasz? Zaznaczasz na szaro rzadki, epicki, legendarny, mityczny. Te wszystkie zaznaczasz na szaro.
Dobra.
Reszta ma się świecić.
Okej. Czyli Godly, Secret i Limited.
Dokładnie, to ci się ma świecić i słuchaj, w tym momencie to wszystko, co ci tutaj wylatuje, idzie na automatyczne sprzedanie.
Dobra. Aha.
I zostają ci, tak, i zostają ci tylko Brainrot Gady, Limited i Secrety.
Dobra, i zarabiam pieniądze, tak?
Czyli jedyne, co cię interesuje. Ja mam przeróżne rzeczy w plecaku, co nie? Mam na przykład arbuza, więc ci go dam.
Mhm.
Okej, dziękuję.
O, winogrono, dam ci.
I zgaduję, że będę musiała to wszystko posadzić, tak?
Musisz w tym momencie, Żanetko, te pięć y, grządek zagospodarować sobie tak, żeby takimi, że tak powiem, główienkami po prostu zapełnić. Czyli dajesz na przykład jedno tutaj, drugie tutaj, trzecie tutaj, czwarte tutaj i sobie tak kładziesz tutaj pięknie, no. I teraz widzisz, i na przykład jak grzyby biją po, po dwadzieścia dwa do pięćdziesięciu tysięcy, no to na przykład taki grape bije tysiąc, bakłażan bije siedemset, wino, wi, na przykład taki arbuz bije dwa tysiące i tak dalej, i tak dalej. Co nie zmienia faktu, że to i tak są bardzo duże liczby, co nie? W sensie naprawdę. Teraz totalnie ci nic nie przejdzie, więc
Ja cię, ta gra jest taka dopaminowa, widzowie, ja nie wiem, co tutaj się dzieje, ale muszę się uczyć i pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu mi jakieś porady do tej gierki. W ogóle cały ten odcinek to jest jeden wielki poranek, więc jeśli dopiero zaczynacie gierkę, to musicie obejrzeć ten film do końca, bo tutaj jest po prostu wszystkie najważniejsze informacje nam Filipek sprzedaje. Dziękujemy, Filipku, za to. Bardzo dzięki, bardzo dzięki, bardzo dzięki. <laughs>
ja ogólnie tutaj dla twoich widzów przygotowałem jeszcze fajne rzeczy.
Mhm.
E, czekaj, czy mamy tutaj jeszcze jakieś takie ciekawe? Dobra, na razie to ci tak dam. Uwaga, cyk, uwaga, cyk.
O kurde, ale to będzie farma pieniędzy.
Uwaga, cyk, uwaga, cyk. No i dobra, jeszcze takiego diamentowego.
O, okej.
I słuchaj, zanim, zanim ogólnie dasz, y, załóż najlepsze, pamiętaj, żeby zebrać kasę.
A, bo się resetuje.
Tak, resetuje się. I teraz załóż najlepsze.
Okej, dobra. Zakładam.
No.
Wow!
No i klasa.
Okej!
I możesz dokupywać.
Okay. Ej, ja nie wiedziałam, że dosłownie...
Patrz, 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 chodź, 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 chodź.
O, dragon, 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 dragon.
Chodź, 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 patrz, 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 patrz. Patrz, co się dzieje, patrz, co się dzieje.
Ile on ma życia? No nie ma szans, że... Ej, co jest? On się meltuje dosłownie.
Dobra, patrz.
O, co?
No.
I to tyle?
Tak, y, to dla ciebie. Trzymaj.
O, <laughs> dziękuję.
No. <laughs>
Co jest? Ej, dobra, dobra. Ekwipujemy. Czy ja w pierwszy dzień grania w tą grę mam praktycznie niemal wszystkie Dragon Cannelloni? Co tutaj się dzieje?
On generalnie nie jest dobry, przez to, że często wychodzi, bo co pięćset brainrotów on mi wychodzi i go walę na strzała. Y, ale y, tutaj, tutaj stąd są najlepsze. Bo teraz tak, podchodzi, podchodząc do tego, dajesz roślinę i sugeruję ci, jakiego dać brainrota. Tutaj, w tym miejscu.
E, Bombardilo Krokodilo, więc chyba jakiś słaby.
Dobra, no to inaczej, to zrobimy tak. Zrobimy ci miłą niespodziankę. Eee, trzymaj.
I mam tam położyć ten czołg, tak?
Masz ten czołg tam położyć, no.
Dobra, zobaczmy. Ej, jestem ciekawa, co się stanie.
Co tutaj będziesz miała? Mi powiedz, moja droga.
No, Girafa Celestre. Nie wiem, czy jest dobra.
To masz Girafa Celestre tutaj, bierz go.
Mam, mam, no.
Zgarniasz go i dajesz go tam do środka.
Okej. A ja myślałam, że z tego czołgu wyleci Girafa Celestre. To co teraz się stanie?
Nie, oho, no i dawaj Girafa Celestre tutaj.
Okej. Ej, to ja nie jestem gotowa chyba na to, co się stanie.
No i słuchaj, no to ciągnij za wajchę.
Co jest?
Za pięć minut, widzowie, tutaj się wyczaruje pewna rzecz i prawdopodobnie to będzie twój najmocniejszy brainrot.
Naprawdę?
Kolejną rzeczą, jaką, Żanetko, musisz robić, podejść do sklepu tutaj.
Idę do sklepu tutaj. To jest sklep z nasionami?
Tak, dokładnie. Ja ci powiem jedną rzecz.
Ło.
Od, y, że tak powiem, arbuza w dół, czyli arbuz, y, winogrona, y, kokotank, yy, i tak dalej, i tak dalej.
Dobra.
To cię wszystko interesuje.
Dobra.
Wszystko, co, poni- co powyżej, to ci nie interesuje.
No nie ma chyba.
No nie ma, no nie ma.
No.
I właśnie tak jest przez większość gry.
I zgaduję, że tak jest. No właśnie, <laughs> to chciałam powiedzieć jako kolejne.
Ale słuchaj, to jest ciekawe, że w tej grze wszystko rośnie jak w Grow a Garden.
Czyli offline.
Bardziej chodzi o to, że patrz, tu mamy grzyba dwadzieścia pięć koła, a tu mamy większego grzyba trzydzieści siedem koła. Znaczy trzydzieści trzy przecinek siedem.
A, czyli grzyb grzybowi nierówny, że tak powiem. <laughs>
Masz taki luz, że to jest hit. Nic ci się tutaj nie dzieje. I za sto dziewięćdziesiąt brainrotów wyjdzie ci boss.
Mhm.
I teraz tak.
Czy to zawsze jest Dragon Cannelloni, czy nie?
Nie, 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 nie. To y, zależy od y, Rebirtha. Słuchaj, powiedz mi, czego brakuje ci do Rebirtha teraz?
No w zasadzie pięćdziesiąt milionów, Los Tralalitos i Vaca Saturno Saturnitas.
No dobra, no to słuchaj. Y, Los Tralaleritos ci brakuje, tak?
pięćdziesiąt milionów będę mieć w sumie zaraz. Tak, Los Tralalitos i Saturnita, czyli krowy planety. O! <laughs> Właśnie tego.
Dobra, no to robimy ci Rebirtha. Dobra, zgarniaj dragony i do mnie z powrotem. Tylko pozbieraj siano.
Remove, tak? Brainrot.
Dobra, ogólnie tak. Y, ja muszę się przelogować, więc ja, że tak powiem, zmienię konto na sekundę i przeniesiesz mi dwie rzeczy, które potrzebuję.
Okej. Ile ty masz tych dragonów? Co jest?
<laughs>
Ile ty masz kont, Filipku? Pochwal się dla widza.
Cztery.
Okej, okej.
Dobra, ja potrzebuję, żebyś mi e, przeniosła te tutaj. Albo wiesz co, nie będę ich przenosił, bo w sumie, w sumie i tak za niedługo będę od ciebie ściągał haracz. <laughs>
A, no dobra, fajnie wiedzieć. Przynajmniej jesteś szczery. <laughs>
Przynajmniej jestem szczery. Ale patrzę, czy nie mam tutaj czegoś ciekawego dla ciebie na tym koncie.
Okej, okej.
Okej, to ja już wiem, co ci dam do następnego Rebirtha. Jak tam sianko twoje?
Okay. cztery miliony.
cztery miliony brakują jeszcze, no dobra.
Tutaj rebirfy to nie jest e, lekka sprawa, że tak powiem.
No nie jest. A chcesz co, coś ci pokazać fajnego?
No, dawaj.
dwadzieścia y, tysięcy na sekundę w momencie, kiedy dragony generują po siedem, po osiem, po dziesięć.
Po siedem widzę. O kurde, ej, dobra, bo on jest neonowy, to dlatego, tak?
No tak, tak, tak.
A jaka mutacja jest właśnie najrzadsza?
No on jest...
Neonowa?
Właśnie neonowe są najmocniejsze, zauważyłem, nie?
Okej.
Więc w sumie wydaje mi się, że tutaj neony. Jak ci się podoba moje drugie konto? Tutaj tak losowo powrzucałem te.
Okay. Tak, tak, totalnie losowe.
Tutaj trzy linie są, że tak powiem, zapomidorkowane, a reszta są nastakowane po prostu plody, które mi zostały.
Aha.
Czyli jakieś właśnie yy, winogrona i tak dalej.
Nie no, ja jestem pełna podziwu dla tych groszków. Cudownie wyglądają. One po prostu mają na hita dosłownie wszystko.
Najlepsze jest to, że widzowie nie mają pojęcia, skąd je mam. Ja jeszcze nigdzie nie powiedziałem, gdzie je zdobyłem.
Oho. No właśnie, ja też jestem ciekawa i to miało być moje kolejne pytanie, ale zgaduję, że to jest jakaś tajemnica, więc...
Może... To może na końcu odcinka powiem.
Dobra, tak blisko, mam pięćdziesiąt milionów!
Burrito, burrito. Patrz jak dostaję, patrz jak dostaję, patrz jak dostaję.
Ej, dobra, on chyba będzie mocny, co?
<laughs> Nie, patrz.
Nie.
<laughs>
O.
Okej. To by było na tyle.
Boss, by the way. Zawsze miej e, slota właśnie w ekwipunku, bo wtedy mówię, bierzesz do łapki i normalnie wiesz, tak o.
Chcesz go?
Nie, nie chcę, on siedemset generuje na sekundę, to jest słabiak. I uwaga, wastujemy lawakę, Los Tralalitos. Ja ci daję kolejne Los Tralalitos.
Ej, jak ci wydłużyło!
No tak, duże to jest teraz. Ja ci daję Los Tralalitos na kolejnego Rebirtha e, i daję ci, e, e, i daję ci jeszcze Dragona.
I lawakę.
I załóż sobie ich e, i ja się logam z powrotem.
Dobra.
No jestem z powrotem, witam, witam.
Witam serdecznie.
E, dobra, no to co, to ja chyba Dragony bym ci rzucił z powrotem, co? Żebyś kaskę sobie uzbierała.
Nie, ja chcę to ogromne neonowe Los Tralalitos.
Dobra, jak będzie... Słuchaj, jak będzie dziesięć tysięcy lajków...
Niemożliwe.
Jak będzie dziesięć tysięcy lajków, to dam ci to Los Tralalitos. To jest naj, najlepszy brainrot, jakiego widziałem w tej grze. Nie widziałem mocniejszego.
Dobra.
siedemdziesiąt dwa tysiące na sekundę.
No właśnie, widzę. Widzowie, musimy to zrobić. dziesięć tysięcy lajków.
Żeby was zmotywować, widzowie, da, dla was dragony. Rozdajemy dragony. Zostawiajcie lajki i wpiszcie komentarze z nikami. <laughs> Taki tutaj mamy jakieś.
Ej, ale w porównaniu do dziewięćdziesiąt dziewięć nocy albo Steal a Brainrot, tutaj dzieje się tak dużo i trzeba ogarniać po prostu tak dużo rzeczy, że cieszę się, że powstał ten odcinek, który teraz nagrywamy, bo naprawdę mi się kręci w głowie od tego, co widzę.
No. Ogólnie, bo ty sobie nie zdajesz sprawy z tego, co ty dostajesz. Tak ci tylko chcę powiedzieć. Ty może, widzowie ci może napiszą w komentarzu, jakie ty rzeczy dostajesz.
Uświadomią mi. Mhm.
Tak, ogólnie na rebirthy dałem ci rzeczy, które mniej więcej zdobywa się około dwudziestu godzin łącznie. No.
dwadzieścia godzin żywego grania?
Tak, bo ciężko jest zdobyć ogólnie y, lawakę i Los Tralalitos tak o, na strzała. To totalnie jest bardzo ciężkie, żeby to zdobyć.
O matko, dobra, to ja zaczynam naprawdę z grubej rury, że tak powiem. <laughs> Ej, ale ja na kolejnego rebirfa potrzebuję sto milionów, przecież ja to będę robić rok.
Nie, to szybko się zdobywa.
Dobra, to w takim razie kupuję kolejną platformę i mam nadzieję, że, że pójdzie szybko.
Uwaga, cyk, ten, ten, ten.
Ty naprawdę masz ich osiemdziesiąt, co?
No, dużo mam ich. Ten, dobra, ten, niech będzie jeszcze.
Klikam.
No, no i luz.
Wow! Ej, dobra, to wygląda teraz totalnie epicko.
Ile masz kasy?
<laughs> E, mam trzynaście milionów, więc mogę kupić ten kolejny e, slot.
Kup jeszcze tutaj jedno. Następnego już nie kupuj, załóż jeszcze raz najlepsze.
Dobra. Cyk.
Dosłownie zaczęłaś grę z najlepszymi plonami, z najlepszymi plancami, co spowodowało, że dosłownie nic ci nie przeszło. Od początku, kiedy weszłaś na serwer, nic ci nie przeszło. Wyobraź sobie, nic.
To jest powalone. Watermelon!
Mówię, wszystko widzowie od watermelonów się opyla. Serio, jakby to jest to.
Ej, patrz, ja mam Lucky Blocka.
Tutaj, no masz, masz, masz.
Odin albo Tralalelo mi wyskoczy. Wyskoczył mi Tralalelo.
No.
Ne, jeszcze raz. A, czyli tutaj nie ma chociaż jednego takiego dobrego, co?
Nie, tutaj to jest taki, wiesz, to jest darmowy, darmowy box, żeby przyspieszyć, że tak powiem, progres ludzi.
Okej, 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 okej.
I tyle, niestety.
Dobra, dobra, kumam, kumam.
E, u mnie się respi coś. Patrz, patrz, patrz.
Idę.
O, czekaj, dragon, ale jaki?
O, bosik, dragonik. Chyba gold, czy zwykły?
E, wiesz co?
Gold, no.
Słaby chyba. Uwaga!
A.
Nie, to jest niesamowite, to jest dla mnie niesamowite.
Trzymaj. A, bo dobra. Ogólnie powiem tak, no nie ukrywam, że moim celem dzisiaj było cię zwerbować i zrobić z ciebie najsilniejszą, najmocniejszą dziewczynę w Polsce grającą w tą grę.
Czy już jestem najsilniejszą i najmocniejszą dziewczyną w Polsce grającą w tą grę?
Zależy, bo jak zabiorę ci twoje plony, to już, moje plony, to już nie będziesz, ale
Ej, no ale dlaczego masz mi je zabierać? To, czyli one nie są na stałe?
jak będzie, słuchaj, jak będzie przynajmniej dwa tysiące lajków, to zostawiam ci te mushroomy.
No.
Ale groszki zabieram, te duże.
Co? Naprawdę? To co to za prezent? Halo?
No to co, a co, co to za prezent?
<laughs> Dobre, dobra.
Mówi Żanetka, która zrobiła, zaraz robi czwarty rebirth w trzydzieści minut! Gdzie ja to robiłem przez cztery dni?
Dobra, widzowie, nie załamuję się, ja to nadrobię, po prostu będę tutaj farmić w tej gierce po to, żeby mieć najlepsze rzeczy.
Żanetko.
Obiecuję.
Żanetko, słuchaj, ja ci powiem tak, ja to robię dla twojego dobra, bo szczerze,
No. Odbiłoby mi od kasy, co?
odbiłoby ci. Słuchaj, grzyby ci zostawiam, to i tak są najlepsze możliwe seedy, jakie istnieją w grze.
Okej.
Na razie ci je zostawię, jak będzie dwa tysiące lajków, to ci je zostawiam, nie ma najmniejszego problemu.
Dobra.
Dobra, więc tak, co możemy dać Żanetce, widzowie? Dobra, damy jej to, damy jej to, trochę mi szkoda tego, no ale dobra, trudno.
O, grape.
Słuchaj, trzymaj, ja ci dam fajne rzeczy.
Dziękuję.
Trzymaj więcej jeszcze.
Uuu.
Dobra, czekaj, trzymaj, trzymaj.
Dobra, no to będę przesadzać.
Wiesz co, będę miły i dam ci jeszcze tak. Trzymaj.
Uuu, ej, tank ten pewnie też jest dobry, co?
Trzymaj. No jest okej, jest okej, jest okej, jest okej.
Dziękuję.
Na tych liniach kładziesz sobie wszystko, tylko tą linię masz słabą, a tą masz mocną, bo tutaj dałaś winogrona same, a tutaj, wiesz, dałaś takie shity, że tak powiem, więc ta linia jest słabsza od tej.
<laughs> Okej.
To co, no możesz mi oddać to motoro w takim razie i będziesz miała widoczność teraz, jak to będzie wyglądać.
Okay.
No i pięknie.
A było tak pięknie tutaj, a teraz jestem biedakiem znowu.
Jak będzie jedenaście tysięcy lajków, to ci zostawiam jednego, jak będzie dwanaście tysięcy lajków, to ci zostawiam dwa. A jak będzie, a jak będzie trzynaście tysięcy lajków, to ci zostawiam trzy.
Okej. Okej, dobra, dobra. Musicie, widzowie, proszę, ja jestem teraz biedna.
No.
Podzielę się z wami, jak dostanę trzy, to dam wam jednego, a jak dostanę dwa, to też wam dam jednego.
Żanetka, uwierz mi, uwierz mi, nie jesteś biedna.
<laughs>
Uwierz mi, nie jesteś biedna.
Okej.
Ty masz dosłownie takie mocne tutaj te rzeczy wszystkie, że to jest hit.
Może ja nie doceniam, po prostu nie znam wartości tych rzeczy.
Naprawdę.
Jeśli tak jest, to przepraszam.
Nie znasz. Nie znasz, zdecydowanie nie znasz, zdecydowanie nie znasz.
Ej, dobra, ja widzę, one mają po jeden osiem, jeden pięć e, koła damage'u, a grzyby mają po trzydzieści trzy, po pięćdziesiąt pięć.
Tak. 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 Dokładnie.
O matko.
No to co? Słuchaj, w takim razie przychodzi piękny czas Rebirtha. Yy, dawaj smoki do mnie. Yy, I wiesz.
Dobra, podnoszę wszystkie smoki.
I czekaj, to będzie który Rebirth twój?
To, mój drogi, będzie mój e, trzeci rebirth.
Chyba są cztery maksymalnie, mi się wydaje, no.
W całej grze?
No, ja, póki co tak. No, teraz będzie update. Chyba dzisiaj nawet.
Ja myślałam, że jest jakieś piętnaście.
Nie, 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 coś ty.
Okej, no to ja naprawdę jestem na endgame'ie.
No tak. Połóż najlepsze, jakie masz, tak, żeby się upewnić, czy wszystko, wiesz, oddałaś.
Aha, aha, aha.
No nie, ja tak zawsze robię. Polecam widzowie, żeby tak robić. No i zgadza się, no. Rób Rebirtha.
Bam.
No i znowu, znowu od zera, Syzyf.
Here we go again, no.
<laughs> No dobra, kładziesz dragony w takim razie, niech już ci zbierają kaskę na, na ulepszenia bazy. Zaraz damy ci resztę.
Widzowie, to będzie pierwszy i ostatni odcinek, dlatego że już będę wszystko miała. Także pozdrawiam.
Tak, dokładnie. No zepsułem ci grę oficjalnie. <laughs>
<laughs>
No i dobra, i dajemy ci po, w takim razie to. Powiedz mi, jak klikniesz odrodzenie, to masz jeszcze jednego rebirtha, co?
Eee, tak, mam. Rebirth cztery.
Jesteś na endgame'ie, załóż sobie, w takim razie tutaj postaraj się jeszcze y, kupić jedno pole.
Okej, kupuję, kupuję.
Rebirthy dają ci mnożniki, więc generalnie będziesz teraz bardzo szybko zdobywać kasę.
Tak, jest szybko, jest bardzo szybko.
I powiedz mi, jak stoisz tutaj, ile na sekundę generujesz kasy?
dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy.
No.
Wow.
No i klasa.
No i klasa.
Słuchaj, dla porównania ja ci powiem tak, ja zarabiam milion sześćset trzydzieści cztery tysiące na sekundę.
Okej, no to jesteś jakieś sześć razy lepszy niż ja.
Dokładnie tak, ale słuchaj, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie przede wszystkim. Moja wiara w ciebie jest przeogromna. I teraz generalnie nie ma dużo osób w grze, która ma tyle co ty.
Tak, ja też w siebie wierzę.
W sensie jesteś w jakimś...
Czy jestem na tabelce?
Z... Nie, na pewno nie jesteś.
A.
<laughs> Jesteś w jakimś zero przecinek trzy ilości osób w tej grze aktualnie, albo zero przecinek jeden nawet. Coś takiego.
Okej, okej. Nice.
No. No więc co? Wystarczyło pograć ze mną przez czterdzieści minut. Jak widzisz, moja droga, cała baza Dragon Cannelloni, pozbieraj sobie, poszerz bazę jeszcze bardziej.
To prawda. Zbieram sianko, poszerzam bazę.
E, masz, masz dosłownie plony, które są totalnie mocne, nic ci nie przejdzie, nawet jakby Dragon Cannelloni ci się zrespił i tak go dojedziesz. I kurde, no powiem ci, że masz totalny luz, tak szczerze.
Dziękuję, Filipku, pięknie i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.